I wycieczka.
Wycieczka.
To kiedyś by się interesował, to to jest kawiarnia dla rowerzystów na trasie ścieżki jakiejś rowerowej. Jeszcze tam kiedyś wpadniemy, ale e, chyba nie dzisiaj. Kochamy podjazdy! M T B allmountain. Wjechaliśmy sobie na Zagórze. To jest taka ścieżka z mapą informacyjną. Ciekawe miejsca w okolicy. Dużo jest takich bunkrów i innych domków. Polecamy. Ogady.
Śmiesznie, że też braillem jest napisane, nie?
No. Płazy. Raki. I świnki były.
Ryby.
Trochę sucho.
Trochę sucho.
Jedziesz sobie przez las, a tu wyrasta autostrada. Teraz z trasy wjechaliśmy w taki single na tyłach Góraszki. Tutaj wjeżdżamy już na właściwą trasę singla. Można po nim jechać właśnie po tej wyjeżdżonej części. To wiadomo, że tędy. A, widzę, tu ktoś jeszcze motorkiem se stwierdził, że se pojedzie na tego singla. Bardzo mądrze. Jest taki jeden dropik, ale mały. No on sobie tak meandruje po mazowieckim lesie. Daleko się rozpędzić. O! I ogień! A tu bunkier. Widziałeś jaki bunkier? Podjazdy! I z górki! Ale kupa. Jeszcze chlebek ze smalcem.
Mm. Mhm.
No ile? dwadzieścia siedem.